Tak!
No, Shepard. <laughs> O nie, następna Asari. A, ty już wszystko zużyłaś.
I nie wstawaj! No proszę. Mam cię!
Już? Wszyscy? Co to jest? Zhakuj. No dobra. Co tu mamy? A, kredyty tylko. Konsola ochrony. O! Tożsamość agenta. Pojmanie. Okej.
Idę się ukryć!
O, Shepard.
Tak jest!
Ciekawe, czy mnie zabiją przez to szkło.
Jeden z naszych oberwał.
O, kurczę. Ojej. O, świetnie.
Zauważono nas. Uwaga na ogień!
No, ja cię proszę, Shepard.
Zniszczę was!
Garrus, wstawaj.
Straciłam kontakt! Osłony ci siadły! Cel się zamaskował! Zaraz spłoniesz!
O.
Sukin kot!
Ojej.
Ogień gotowy!
Ajdź. Palę się. <laughs>
Wroga sonda bojowa!
Wszystkim dam radę!
Tak, wiemy, Jack. Już. Ojej. Ojej. O, dobra, tu coś jest. Kolejne hakowanie. Bateryjki, co to jest? No i git. Jakąś kasę dostaniemy zapewne. O, jak żeby inaczej. Ale to dobrze, kasa się przyda. Na chomika. <laughs> Dobra, to chyba możemy iść dalej, tak myślę. Tylko ja bym chciała jakąś amunicję. O, nie, to jest ta konsola ochrony. O, tu coś jest. O, tu są drzwi do zhakowania. No dobrze. O Jezu, nie mogę się skupić. O, nie. No i masz. O, teraz mogę drugi raz spróbować. To jest tak, jak człowiek nie jest skupiony. Tu. Tu. No. O Boże, skup się, dziewczyno, skup się. Skup się. Mogę przestrzelić tego zamka. Skup się, skup się. No. O, Jesus. To jest ten agent? Nie wiem.
Ten komputer zawiera zaszyfrowane dane wydobyte od pojmanego agenta Cerberusa. Informacje te mogą zaszkodzić Cerberusowi, jeśli trafią do wiadomości publicznej.
O kurczę. No i co teraz? Do przymierza?
Jeju. No to Cerberusa.
Dane przesłane do dowództwa Cerberusa.
Aha, i to już koniec. Takie krótkie to było. No dobra. Cerberus będzie się cieszył. No dobra, to co będziemy robić?
Na pani prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Znowu! Jesus. Jestem rozchwytywana. Ja bym jeszcze na tą Omegę pojechała dostarczyć ten datapad Ari. Przeczytane wiadomości. Ojej! Dużo tego. <laughs> Aż 3 znowu. Zaginiony agent. Dobrze, to już przeczytane. I właściwa nazwa nadawcy. Ciekawe. <laughs> Okej. Co to zabili? Jesus. Fajnie. Aha. To dlatego mamy te nowe misje. Dobra. <laughs> Dobrze. To ja jeszcze polecę na tą Omegę. A już zapisywałam chyba.
Przekaźnik masy. A zresztą tu jest omega. <laughs>
Zbiorniki paliwa pełne w połowie.
Tak, wiemy to. Omega, omega, omega. O. To już widzieliśmy. Ekrany wczytywania też już widzieliśmy. <laughs> No. No. To nie powinno tak długo się wczytywać, serio. No to jeszcze raz czek weźmiemy. Garusa. Nie wiem, tak sobie. A nie, wszystko zostaje to samo.
Sądząc z raportów o kwarantannie, zaraza została całkowicie pokonana, Shepard.
Super.
Wyszukałam też raporty na temat Archanioła. Rozmaite grupy najemników uważają, że nie żyje.
To mi pasuje.
Tak, tobie może pasuje, ale cię nie rozpoznają czasem. Ja wiem, że wszyscy Turianie wyglądają tak samo, no ale... <laughs> O! Da się z nim pogadać?
Kapitan Gavorn, szef oddziału specjalnego do spraw worczów. Chcesz coś zgłosić?
Pójdę już.
Nie, to samo było.
Pracuj tak dalej.
Dobrze. Będziemy się zobaczyć z Arią.
No, wpuść mnie! Aria na mnie czeka!
Irytacja. Gdyby na ciebie
No. Biegiem, biegusiem, biegusiem. O i przy okazji możemy odwiedzić jakieś sklepy. Dobrze, gdzie była Aria? <laughs> Jak zwykle się zgubię. Tu chyba. Teraz mapa. Okej, chyba nie. <laughs> Chyba jednak nie tędy. Ona tu była gdzieś na górze właśnie. O, jest, jest, dobra.
Nie ma tu nic ciekawego.
No co ty. Aria. Hello.
Czego potrzebujesz?
Ten datapad należał do jednego z najemników ścigających Archanioła. Ty miałaś być następna.
Pokaż. Ciekawe. Wyjaśni mi ktoś, jak taka informacja pozostała niezauważona?
Ojej, zrobiła złą minę.
Zajmę się tym.
Wiele dla mnie zrobiłaś, Shepard.
<laughs>
Odwdzięczę ci się. Przesyłamy ci współrzędne skrytki na niezbadanej planecie. Jeśli chcesz, jest twoje.
<laughs> Co zrobić?
Przyda nam się wszelka pomoc.
Co tam znajdziesz, to już twoja sprawa.
Byleby to nie chciało mnie zabić. No dobra, to idziemy.
Dzięki. Może jeszcze tu wrócę.
Tymczasem znajdź sobie jakiegoś miłego chłopca do towarzystwa. Musisz się trochę rozluźnić.
Nie, za bardzo się ostatnio rozluźniam. Ciągle piję w barach. <laughs> I potem to się źle kończy. Dobrze. To pójdziemy jeszcze do sklepów. Jak je znajdę. No, Shepard się już zmęczyła bieganiem.
No, wpuść mnie!
Czy to... Nie, to chyba nie było tędy. Tamtędy. Jack, nie przeszkadzaj mi.
Chcesz o czymś donieść?
Nie!
Pójdę już.
Pracuj tak dalej.
Nie chcę z tobą gadać, Boże.
Czy ja jestem niewidzialny?
Tu jest targowisko.